Cześć, siemanko, ja jestem Transtt. Dzisiaj chciałbym wam zapowiedzieć, że będę nagrywał Hurtworlda. Jutro myślę, że się jakiś odcineczek yy, yy, no, pojawi. Yy, gram tu z ekipą. Aktualnie gadam na T S, ale ich po prostu wyciszyłem. Chciałem nagrać taki wstęp tylko, taką zapowiedź. Yy, ogólnie to mamy chatę na jeszcze na yy, yy, koło kuli na leśnym biomie. I, i tutaj się jeszcze teraz budujemy na zimie. Już widzicie, mam kurtkę, teraz jeszcze będę robił sobie pompę teraz właśnie. Także powodzi nam się. Niedawno był wipe, dwa trzy dni temu, także dopiero co zaczęliśmy też grać. Ogólnie tam, tam, albo tam, gdzieś tam, no jakoś tak, tam, o. Yy, mieszkają typy, którzy mają już auto i tak tutaj nas już tam ten podglądali. I mam w planach im te auto zarąbać. Ja w tym jestem dobry. Nie będę wam też pokazywał, gdzie mamy totemu. Później będziecie pijać tu jeszcze może. Trzy koła jakieś. Ja tu mam. To jest moja skrzynka, mam jeden detonator, który znalazłem, trzy naboje do pompy. O, mam już na ten śmieciu.
Ten śmieć to nagrywa wszystko, on kameruje ten piec.
Tak, ja kameruję i cicho bądź. No.
Ten piec ja postawiłem, widzowie, tego śmiecia.
Ogólnie to możecie na jego kanał wchodzić, na tego śmiecia, co teraz gada, na Wicia.
To ja postawiłem ten piec. To jest moje, ten Mefisto też jest mój tak naprawdę.
Wicia też ma swój kanał. To tak, no to wbijajcie na ich kanał, linki w opisie. Ja teraz tu sobie zrobię pompę.
Ty nie patrz tu, detonator jest mój.
Mój jest, ja go znalazłem w cfelu.
Detonator, detonator jest mój, Mefisto też jest mój.
Mefisto sobie bierz, bo jest brzydki, jest murzynem.
Ty jesteś murzynem i masz gardło na jaja.
No, daj mi zrobić pompę, cfelu.
Pierdol się, nie dropiłeś na nią.
Dropiłem sam. Jak widzicie, to są debile z swoimi, którzy nie, no, no po prostu debile są.
Chyba nie. I jeszcze ci babcia pomaga z dziadkiem.
Tak.
Oddaj mi. Oddaj mi.
Czekaj, ja tylko zrobię.
Dobra, to dawaj, dawaj.
Patrz, co ja mam. Kubalus, mogę cię...
No nie, nie, nie strzelaj, nie strzelaj.
Zabrałbym ci. O ty śmieciu.
Jak widzicie, to jest idiota. <laughs>
Ty ciupta chcesz?
Jest pierwsze śmieciu.
Ciupta chcesz?
Jak widzicie, nie dałem mi tu nagrać, trzeba go zabić chyba.
A i co teraz? Na kolana.
O jest nie to.
Klękaj. Jebciu.
No. Dzięki za strzały. Dobra, mamy jego strzały.
Ja cię strzelę w łeb i ci zabiorę pompę.
Daj mi trochę strzał.
Na, na uzbrojenia.
Lepiej, bo ja bym ci pompę zabrał.
Słyszysz, rzuć mi trochę strzał.
Strzelba. Tworzymy.
Daj trochę strzał.
No, masz.
Dziękuję.
Jestem porucznik Smith, to jest porucznik Wesson, a to porucznik Hazard.
No oddaj te strzały, śmieć.
<laughs> No i ogólnie będę z nimi grał. Będziemy nagrywać Hurtworlda. Oni też nagrywają, tak jak wspominałem, Hurtworlda.
Gdyby mi rangi było nie szkoda, to bym ci wykurwił w łeb. Ale mi szkoda rangi.
Także myślę, że będzie ciekawie. Dawaj go. On ma zeza, także gonimy śmiecia. Blisko. Co za śmieć. No tak blisko. Dobra, nie będę mi przedłużać tego odcinka. Także yy, mam nadzieję, że będziecie oglądać tę serię, bo myślę, że będzie ciekawie. Także widzimy się w następnym odcinku już z nimi na T S-ie i w ogóle z tymi downami. Także trzymajcie się. Cześć. Siemanko.